9 maja 1997 roku. Ten dzień wydawał się być jak każdy inny. O godzinie 11:43 Marta Russo i Jolanda Ricci spacerowały po dziedzińcu Wydziału Prawa Uniwersytetu La Sapienza w Rzymie. Jest to jeden z najstarszych uniwersytetów na świecie. Został założony w 1303 roku. Uczelnia jest też jedną z największych publicznych uczelni badawczych w Europie. Znajduje się na liście 100 najlepszych uniwersytetów na świecie. I nieustannie zajmuje pierwsze miejsce w dziedzinie filologii klasycznej i historii starożytnej. I tam właśnie studiowała Marta Russo. Miała całe życie przed sobą. Plany. Ale to wszystko zostało zniszczone w jednej chwili. Właśnie 9 maja 1997 roku. Marta i Jolanda idą sobie spokojnym krokiem. W pewnym momencie rozlega się suchy dźwięk, przypominający pistolet zabawkę. I w tym momencie Marta upada na ziemię. Jolanda natychmiast krzyczy: zastrzelili ją! Zastrzelili! Wokół zapanowała panika, niepewność, strach. Natychmiast wezwano też pogotowie, a Marta została przewieziona do szpitala, gdzie niestety wkrótce stwierdzono, że znajduje się w nieodwracalnej śpiączce. Zmarła 5 dni później. Kilka lat wcześniej Martę szczególnie poruszyła historia Nicolasa Greena, brytyjskiego dziecka, które w 1994 roku zginęło podczas próby napadu na południu Włoch i którego narządy zostały przekazane potrzebującym włoskim pacjentom. I w swoim pamiętniku zapisała, że gdyby nadszedł jej czas śmierci, chciałaby, aby jej rodzina zrobiła to samo, aby mogła uratować życie komuś innemu. I tak też zrobiła. Tak też się stało. Marta miała wielkie serce i równie duże ambicje. Była mistrzynią szermierki, chciała zostać prawnikiem, ale w swoim pamiętniku bardzo często zastanawiała się, czy kiedykolwiek będzie w stanie poświęcić swoje życie służbie innym. Niestety jej życie zostało nagle przerwane, a miała zaledwie 22 lata. Więc co takiego tam się wydarzyło?
Kto do niej strzelał? W zależności od tego, kogo się pytało, można było usłyszeć, że 9 maja 1997 roku to szczególna data w historii Włoch, ponieważ przypada 21. rocznica dwóch godnych uwagi zgonów. Peppino Impastato, lewicowego działacza antymafijnego zamordowanego przez Cosa Nostrę, oraz Aldo Moro, rocznica śmierci premiera, który został porwany, a następnie zabity po długim przetrzymywaniu przez Czerwone Brygady, komunistyczną grupę terrorystyczną działającą we Włoszech w latach 70. Śledczy początkowo sądzili, że szczególnie druga śmierć mogła mieć związek ze śmiercią Marty, gdyż wówczas w wyborach uniwersyteckich zwyciężyła prawica. Ale ten trop okazało się, że prowadzi donikąd. Kolejną wskazówką było to, że na parapecie okna klasy należącej do Wydziału Filozofii Prawa odkryto cząstkę żelaza baru antymonu. Według policji był to ślad prochu. Śledczy byli wówczas przekonani, że strzał pochodził stamtąd, z sali numer 6. Okazało się, że w chwili śmierci Marty ktoś w tym pokoju korzystał z telefonu. Policja znalazła ślady prochu kompatybilnego z prochem strzelniczym. A z tego pomieszczenia właśnie okna wychodziły na podjazd, na którym zastrzelono Martę. W jednym z nich zamontowano klimatyzator ograniczający widoczność. Zatem, aby zabójca mógł oddać strzał, musiałby się nieco wychylić i ryzykować, że zostanie zauważony. Śledczy oczywiście musieli to wszystko sprawdzić. Kto tam był, kto korzystał z telefonu. I z zapisów rozmów telefonicznych wynikało, że o godzinie 11:44 i 11:48 wykonano dwa telefony. Telefony zarówno do domu, jak i do pracowni Marii Chiary Lipari, która była doktorantką i córką Nicolo Lipariego, profesora etatowego na Wydziale Prawa i byłego parlamentarzysty chadeków. Lipari została natychmiast uznana za świadka, ponieważ dwie rozmowy telefoniczne odpowiadały chwili zamordowania Marty. Jeżeli Maria skorzystała z telefonu w pokoju 6, gdy ktoś zabijał Martę, a na parapecie tego właśnie pokoju znaleziono proch, to wychodziłoby na to, że musiała ona widzieć mordercę. Maria Chiara Lipari początkowo powiedziała śledczym, że w pomieszczeniu nie było nikogo.
Następnie podała pewne nazwisko. Gabriella Aletto, sekretarka Instytutu Filozofii Prawa. A więc kobieta była przesłuchiwana godzinami, łącznie z groźbami, co doprowadziło sędziów do późniejszej krytyki postępowania śledczych, ponieważ kobieta twierdziła, że jakby próbowano wymuszać na niej zeznania. Kobieta nie za bardzo chciała angażować się w tę sprawę, ale ustalono, że w pokoju numer 6 oprócz niej miało być tam jeszcze kilka nazwisk, które początkowo kolidowały z ich żelaznymi alibi. Wreszcie pojawiło się nowe nazwisko, które po raz kolejny przyspieszyło śledztwo. Chodziło o to, że Maria Chiara Lipari wyznała, że w tamtym czasie w tym pokoju znajdował się również niejaki Salvatore Ferraro, czego początkowo nie potwierdziła Gabriela Aletto. Ona zresztą początkowo zaprzeczała, że w dniu tragedii znajdowała się w pokoju numer 6. Dopiero pod naciskiem prokuratorów, kiedy jeden z nich krzyknął na nią, mówiąc: będziemy ją uważać za mordercę, zeznała i potwierdziła, że była w pokoju asystentów i powiedziała wtedy śledczym, że widziała Giovanniego Scattone z bronią w dłoni. Poza nim znajdował się tam również Salvatore Ferraro, który włożył ręce we włosy w geście desperacji. Film z jego przesłuchania, który kilka lat później ukazał się w mediach, był dramatyczny. Po zeznaniach Gabrielli Aletto i Marii Chiary Lipari policja aresztowała Giovanniego Scattone i Salvatore Ferraro, którzy natychmiast oświadczyli, że są niewinni, mimo iż nie pamiętali, co robili, jak zachowywali się w momencie morderstwa Marty Russo. Przeciwko nim, oprócz słów obu kobiet, krążyły także pogłoski, według których kilkakrotnie w kręgach akademickich mieli żartować o zbrodni doskonałej. Salvatore Ferraro miał 30 lat, a Giovanni Scattone 29. Byli oni asystentami, absolwentami. Jeśli chodzi o proces, to dowody przeciwko Scattone i Ferraro były obiektywnie skąpe. Oprócz znalezienia podejrzanej cząsteczki w oknie klasy 6, w której oboje pracowali, pojawiła się kwestia alibi dwóch doktorantów, która tak naprawdę nigdy nie została w pełni potwierdzona. Podczas przesłuchania żadne z nich nie pamiętało dokładnie, gdzie byli 5 tygodni wcześniej o 11:43. Ale przysięgali, że są niewinni i utrzymywali swoją niewinność przez cały proces.
Sąd powołał biegłych w celu uzyskania odpowiedzi na temat trajektorii strzału, rodzaju pocisku i rodzaju użytej broni. To oni powiedzieli sądowi, że nie można ustalić nic pewnego na temat trajektorii, ale co najważniejsze, użyta broń i jej spust nie były zgodne z cząstką znalezioną przez zespół kryminalistyczny na parapecie okna. Co więcej, nie było pewności, czy drobinka prochu to pozostałości po wystrzale, bo mogła ona pochodzić z hamulców samochodu lub drukarki. Dziś te stwierdzenia uważa się za oczywiste. Binarny skład baru i antymonu, taki jak cząstka znaleziona w klasie numer 6, nie dotyczy wyłącznie prochu. Potwierdza to odpowiednia literatura naukowa, jak i oficjalne biuletyny FBI czy Scotland Yardu. Z hipotezy oskarżycielskiej pozostały jedynie późne i sprzeczne zeznania naocznych świadków. Najbardziej kruchy i niewiarygodny dowód. Pomimo niespójności zeznań Marii Chiary Lipari i Gabrieli Aletto, uznano je za wiarygodne. Zresztą te ich zeznania dotyczące tego, co wydarzyło się tamtego dnia, nie są takie jasne i oczywiste. Wygląda to tak, jakby zostały zmuszone do złożenia właśnie takich zeznań. Abyście to zrozumieli, to przytoczę Wam pokrótce, jak te zeznania wyglądały. W rozmowie przechwyconej przez śledczych, tak Maria Chiara Lipari zwraca się do znajomego, gdy rozmawia przez telefon o swoim przesłuchaniu. Ten powiedział: zdyskredytuję cię, zdyskredytuję twojego ojca, aby mnie zastraszyć, zmusić. Przez całe popołudnie mówili mi, jesteś w delikatnej sytuacji, no wiesz, mors tua vita mea, tak dalej. Czyli z łacińskiego twoja śmierć moim życiem. Myśleli, że stoję tam z konkretnymi wspomnieniami, których jednak nie chciałam ze strachu wypowiadać. Więc mówili, tak, ale w takim razie jesteśmy, obwiniamy cię, więc powiedz to. Ci ludzie aż do 5 rano koniecznie chcieli z mojej podświadomości wyciągnąć jakieś twarze, jakiegoś obrazu, a właściwie odbytu mózgu. Tak więc według Marii śledczy, którzy ją przesłuchiwali, na siłę próbowali wymusić zeznania. Podobnie zresztą było podczas przesłuchania Gabriela Aletto. I to przesłuchanie pokrótce brzmiało tak. Prokurator, są dwa przypadki. Albo jesteś odpowiedzialna za morderstwo, albo jesteś odpowiedzialna za pomocnictwo. Nie ma ucieczki. Jeśli nie jesteś winna morderstwa, jest to pomocnictwo w morderstwie. Z pewnością pójdziesz do więzienia i nigdy z niego nie wyjdziesz. Gabriela odpowiada, nie wiem, co mam robić. A prokurator, uznamy cię za mordercę.
Gabriela zaczyna płakać. Ale gdybym nie widziała strzelca, co miałabym powiedzieć? Bo jeśli widzę osobę wykonującą gest, jakąś rzecz, jeśli to widzę, to to widzę. Ale jeśli tego nie widzę, co mam zrobić? O mój Boże! Bo jeśli mnie tam nie było, to jak mam to powiedzieć? Jak mam to powiedzieć? Zabiję się za tę historię. Prokurator. No cóż, to przesada. Gabriela. Już nie gram, mój Boże. Powieszą mnie za mówienie prawdy. Tak więc tutaj nie jest tak na 100% wszystko takie jasne. Nie wiadomo, czy te kobiety tam naprawdę były, a jeśli były, czy dokładnie w tym momencie, w którym strzelano do Marty, czy widziały kogokolwiek w tym pomieszczeniu. Tylko zmuszono je, by tak powiedziały. Z biegiem czasu obie nie tylko zmieniły swoje historie, ale ich ostateczne, oficjalne wersje tej samej sceny również różniły się w wielu ważnych szczegółach. Innym słabym punktem teorii był oczywiście motyw. Aby pokonać tę przeszkodę, wysunięto hipotezę, że zbrodnia polegała na intelektualnym wyzwaniu, próbie dokonania morderstwa doskonałego, ze wszystkim, co ów wybór sugerował, ofiarą Martą, niepowiązaną ze sprawcami i wybraną losowo. Na potwierdzenie tej tezy przesłuchano świadka, który zeznał, o czym już wcześniej wspominałam, że Giovanni Scattone użył kiedyś określenia morderstwo doskonałe, podobno w żartach. Ale czy jest to dowód na to, że Scattone był mordercą, a Ferraro wspólnikiem zbrodni? No nie. Tak naprawdę nie było żadnych stuprocentowych dowodów na to, że któryś z nich strzelał. Nie było jak tego udowodnić. Na każdym etapie śledztwa i na każdym etapie procesu nikomu nie udało się znaleźć broni, a tym bardziej łuski. Jednak mimo braku tych stuprocentowych dowodów, w czerwcu 1999 roku ława przysięgłych odrzuciła wnioski obrońców. Giovanni Scattone i Salvatore Ferraro zostali skazani. Scattone na 7 lat, a Ferraro na 4. Prokuratura żądała dla obojga 18 lat więzienia i wskazała Scattone jako sprawcę, a Ferraro jako wspólnika zbrodni. Ale na tym nie koniec. Po częściowym zatwierdzeniu orzeczenia z apelacji sprawa trafiła do Najwyższego Sądu Kasacyjnego, najważniejszego organu prawnego we włoskim orzecznictwie. Nawet prokurator kasacyjny wniósł o uchylenie wyroku skazującego obu młodych mężczyzn ze względu na niewystarczające dowody. I tak się stało.
Proces trzeba było powtórzyć. Na nieszczęście dla Scattone i Ferraro nowa apelacja nie uwzględniła wskazówek Sądu Najwyższego i obaj zostali ponownie skazani w 2003 roku. Giovanni Scattone na 5 lat i 2 miesiące, a Salvatore Ferraro na 4 lata i 2 miesiące. Tym razem również całkowicie odrzucono solidną teorię otaczającą całą koncepcję morderstwa doskonałego. Scattone i Ferraro zostali skazani, ponieważ nieumyślnie spowodowali śmierć Marty, mimo że uznano, że byli świadomi ryzyka związanego z obchodzeniem się z bronią. Obaj studenci trafili do więzienia, ale nie na długo. Scattone odsiedział 2 lata, a następnie został osadzony w areszcie domowym. Później został profesorem filozofii w liceum, aż do 2015 roku, kiedy to podjął pracę jako nauczyciel psychologii. Później zrezygnował jednak ze względu na kontrowersje wzbudzane przez media. Natomiast Ferraro po odbyciu kary zasłynął w kręgach aktywistów dzięki swoim wysiłkom przeciwko pomyłkom sądowym. Napisał także książki na temat sprawiedliwości resocjalizacyjnej i opublikował różne albumy ze swoim zespołem rockowym Presi per Caso. Po latach każdy, kto wspomina proces w sprawie śmierci Marty Russo, jest świadomy niedociągnięć teorii oskarżenia. Po pierwsze, Scattone i Ferraro nie zostali skazani za próbę dokonania morderstwa doskonałego. Raczej osadzono ich w więzieniu, ponieważ rzekomo zbyt lekko obchodzili się z bronią, której nigdy nie odnaleziono. Po drugie, faktem jest, że samo odkrycie cząstki baru i antymonu nie jest samo w sobie aż tak istotne, ponieważ niekoniecznie dowodzi, że w pobliżu użyto broni. Wreszcie istnieją zeznania naocznych świadków, które mogą wydawać się obciążające tylko dla tych, którzy nie są zaznajomieni z ich treścią. W rzeczywistości Gabriela Aletto podtrzymała tezę, że nie widziała Scattone ani Ferraro trzymających broń w chwili strzelania. A Maria Lipari posunęła się nawet do wplątania w to Gabriela Aletto, aby uniknąć konfrontacji z wyborem powiedzenia, że widziała tę dwójkę strzelających, mimo że nie była to prawda. Wszystko to powinno wskazywać na poszukiwanie innej teorii, innych sprawców śmierci Marty. Istnieje kilka dobrych hipotez, które prawdopodobnie nie zostały odpowiednio sprawdzone przez śledczych. Jedna z tych teorii zakłada, że morderstwo zostało zaaranżowane przez dysydentów politycznych skrajnie lewicowej frakcji. Hipotezę tę potwierdza obecność Paolo Broccatelliego, członka Nowych Czerwonych Brygad, aresztowanego w 2003 roku za działalność wywrotową, pracującego tego pamiętnego poranka jako woźny na Wydziale Statystyki Uniwersytetu Sapienza. Kolejnym tropem, który został zignorowany, był przypadek błędnej identyfikacji. Jolanda Ricci, dziewczyna, która spacerowała z Martą po dziedzińcu, mówiła, że w dniach poprzedzających morderstwo otrzymała 4 lub 5 anonimowych telefonów. Kilka dzwonków, a potem cisza. I pojawiła się taka teoria, którą nawet rozpatrywali policjanci. Chodziło o to, że podejrzewano, że prawdziwym celem ataku nie była Marta, tylko jej przyjaciółka Jolanda. A dlaczego? A dlatego, ponieważ jej ojciec był wysoko postawionym oficerem służby więziennej. Pracował w rzymskim zakładzie karnym Rebibbia. Więc spekulowano, że na mężczyźnie chciała zemścić się mafia, no i najlepszą zemstą byłoby zabicie jego córki. Tyle tylko, że morderca nie trafił w odpowiednią dziewczynę. Mógł ją pomylić, ponieważ one obie miały jasne włosy, były podobnego wzrostu. Więc ta teoria jest bardzo możliwa, ale nie było dowodów potwierdzających to, że tak właśnie było. A może były, ale z jakiegoś powodu sprawa została zatuszowana. Wiadomo, jeśli w grę by wchodziła mafia, to wszystko nie byłoby już takie proste. Wiele osób mogło zostać zastraszonych, mogli komuś grozić. Wszystko jest możliwe. Pojawił się też pozornie ważny, konkretny trop, którym początkowo podążano, ale później porzucono, który wyszedł na jaw dzięki pracy dochodzeniowej dziennikarek Chiary Lali i Cecilii Sali. Wiemy już, że 10 maja 1997 roku policja otrzymała ważną informację, która brzmiała tak. Jestem studentem nauk politycznych i coś mi przyszło do głowy w związku z tą dziewczyną, która została wczoraj postrzelona. Nie wiem, czy już wiadomo, skąd dobiegał strzał, ale akurat byłem wtedy w łazience, w konkretnej łazience. Tam, w Departamencie Statystyki. To jest łazienka dla osób niepełnosprawnych, gdzie okno było całkowicie otwarte. To było trochę niezwykłe, ponieważ wychodziło na ulicę. Powiedzmy, że w łazience z reguły nie zostawia się szeroko otwartego okna, bo w przeciwnym razie także z zewnątrz widać, kto jest w środku. To znaczy, wydało mi się to, nie powiem podejrzane, ale był to dziwny fakt i wycofałem się. Może to być miejsce, z którego padł strzał, ponieważ wydaje mi się, że jest to dość blisko miejsca, w którym została następnie postrzelona. Co ciekawe, to okno znajduje się najbliżej miejsca upadku Marty. I to okno zostało również wymieniane jako miejsce, w którym został oddany strzał w kierunku Marty i Jolandy. Dość niepokojącym szczegółem jest to, że śledczy, którzy udali się w to miejsce po rozmowie telefonicznej, ponieważ ta ważna informacja o tym oknie została im przekazana właśnie podczas rozmowy telefonicznej, Odkryli, że na ścianie naprzeciwko okna znajdowały się wyszczerbienia wskazujące na strzały, co oznacza, że ktoś prawdopodobnie już strzelał z tego miejsca. I tutaj trop prowadzi do, co zresztą odkryli śledczy, że z tej łazienki regularnie korzystali pracownicy Pultra, uniwersyteckiej firmy sprzątającej. Wśród personelu sprzątającego było kilku zagorzałych entuzjastów strzelectwa. Mężczyźni ci posiadali kilka sztuk broni i od czasu do czasu urządzali sobie takie, w cudzysłowie, zawody na terenie kampusu. Więc czy istniała taka szansa, prawdopodobieństwo, że któryś z nich mógł strzelać do Marty? Może przypadkowo wystrzelił i pocisk trafił w jej głowę? Jest to możliwe, ale ustalono, że kaliber pocisku, który utkwił w głowie Marty, czyli kaliber 22, nie pasował do znalezionych pocisków należących do mężczyzn, do ich broni. A więc nie było żadnych dowodów potwierdzających teorię, że to właśnie któryś z tych mężczyzn zastrzelił Martę. Oczywiście nie da się ocenić zasadności tego tropu na podstawie skąpych informacji, którymi policja dysponuje, ale absurdem jest też nie wziąć tego pod uwagę. Tym bardziej, że teoria prokuratorów jest znacznie bardziej zawiła i nieprawdopodobna niż ta, która wskazuje na łazienkę dla osób niepełnosprawnych na parterze jako centralne miejsce. Miejsce, z którego mógł zostać oddany strzał do Marty. Ale policja niestety tym tropem nie poszła. Nie sprawdzili go dobrze. Te pomieszczenia jednak nie były objęte monitoringiem. Dlatego też nie udało ustalić się, kto feralnego dnia wchodził do pomieszczeń. Teren szkoły był powszechnie dostępny nawet dla osób z zewnątrz. W tamtych czasach nie istniał żaden system kontrolowania ruchu na uczelni. Jednak jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie z jednej z łazienek znajdujących się na parterze pobliskiego budynku Wydziału Prawa padł strzał. Ale śledczy, prokuratura skupili się tylko na sali numer 6 i na Ferraro oraz Scattone. Młodych mężczyznach, którzy pochodzili z tak zwanych porządnych mieszczańskich domów, nigdy nie weszli w konflikt z prawem. Znajomi, szefowie i współpracownicy opisywali ich jako wyjątkowo inteligentnych, kulturalnych, doskonale wykształconych i wręcz skazanych na sukces na polu zawodowym. Zatem wydawało się dla wielu osób wręcz nieprawdopodobne, by któryś z nich mógł dopuścić się tak haniebnego czynu, tak okrutnego czynu. Dlaczego mieliby to zrobić? Nie mieli nawet motywu i tego motywu nigdy nie ustalono. Zeznania Marii Chiary Lipari i Gabrieli Aletto też nie są jakieś przekonujące, ponieważ obie kobiety często w tych zeznaniach gubiły się. Lipari początkowo twierdziła, że razem z nią w pomieszczeniu było jeszcze kilka osób, ale nie była w stanie przypomnieć sobie ich twarzy. Dopiero po długich namowach zgodziła się odtworzyć wydarzenia z tamtego poranka. I kiedy weszła do pokoju numer 6, w środku była już sekretarka wydziału Gabriella Aletto, asystent bibliotekarza Francesco Liparota, no i dwóch pracowników Katedry Filozofii Prawa, Giovanni Scatone i Salvatore Ferraro. Oni mieli opuścić pomieszczenie jako ostatni i bardzo się wtedy śpieszyli. Ale czy tak naprawdę było, też nie jest to takie jasne, ponieważ właśnie z początku Gabriela Aletto nie chciała potwierdzić słów koleżanki. Twierdziła, że nikogo tam nie widziała. W końcu im przytaknęła, ale tak wcześniej mówiłam, to przesłuchanie wyglądało tak, jakby zmuszono ją do takich zeznań. Widziałam Scatone na wpół schowanego za zasłoną z czarnym rewolwerem w dłoni. Ferraro stał obok, trzymając się za głowę, jakby w geście desperacji, o czym już wcześniej wspominałam. Jej słowa miało potwierdzić kilku innych świadków, o których tutaj wcześniej nie wspominałam. Między innymi Francesco Liparota, ale też nie jest pewne, że jego zeznania są wiarygodne. No bo na przykład Francesco Liparota zaprzeczał, jakoby feralnego dnia przebywał w pokoju numer 6, przez co trafił do aresztu pod zarzutem współuczestnictwa w zbrodni, ale w końcu wypuszczono go na wolność, kiedy tylko zgodził się zeznawać przeciwko Scatone i Ferraro. I właśnie osobami, które były przesłuchiwane w tej sprawie jeszcze, byli Bruno Romano, profesor Katedry Filozofii Prawa. Prokuratura oskarżała go o pomocnictwo. Chodziło o to, że miał chronić Ferraro i Scatone, że utrudniał działania wymiaru sprawiedliwości. Ale ostatecznie został uniewinniony w pierwszej instancji od zarzutu pomocnictwa. Kolejną osobą była Marianna Marcucci, studentka, była dziewczyna Ferraro. No i tutaj podobnie uważano, że pomaga Ferraro, ale później została uniewinniona od zarzutu pomocnictwa. Następną osobą był Maurizio Biasciu, kierownik Biblioteki Filozofii Prawa. Podobno Gabriela Aletto miała mu o wszystkim powiedzieć, czyli powiedzieć, co widziała, Ale on później wszystkiemu zaprzeczył, że niby nic takiego nie miało miejsca. Przez co postawiono mu zarzut pomocnictwa, ale później został uniewinniony. Jeszcze jedną osobą, świadkiem, podejrzaną osobą w tej sprawie była Maria Urilli, sekretarka Instytutu Filozofii Prawa. No i jej również Gabriela Aletto miała powiedzieć, co widziała. Natomiast kobieta, podobnie jak Maurizio, wszystkiemu zaprzeczyła. Jej również postawiono zarzut pomocnictwa, a później została uniewinniona. Zatem co wy o tym wszystkim myślicie? Wyrok zapadł i nic już na ten moment z tym nie można zrobić. Niestety prawomocny wyrok skazujący Scattone i Ferraro oznacza, że nie będzie dalszego śledztwa i dlatego najprawdopodobniej osoba odpowiedzialna za śmierć Marty pozostanie bezkarna, ponieważ wiele wskazuje na to, że to ani nie Scattone, ani nie Ferraro oddali strzał do Marty, że zrobił to ktoś zupełnie inny. Na ten moment tak ta historia właśnie kończy się. Jest wszystko jasne. Nie wiadomo, czy jeszcze kiedyś coś zmieni się w tej sprawie, ponieważ tak jak mówię, jest ona zamknięta. Ale nigdy nic nie wiadomo, może ktoś jeszcze kiedyś będzie chciał dowiedzieć się, jak było naprawdę. Może jakiś prywatny detektyw. No miejmy nadzieję, że to jeszcze nie jest koniec, finał tej historii. Ja Wam na dzisiaj już bardzo dziękuję. Czekam oczywiście na Wasze komentarze, na Wasze teorie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Pozdrawiam Was wszystkich i słyszymy się w kolejnym odcinku.